Faryzeusze, którzy przychodzili do Pana Jezusa z podstępnymi pytaniami, są to szczególnego rodzaju grzesznicy, którzy mają w sobie ducha dominacji, czyli deptania ludzi, i zazdrości, aby mieć nad innymi przewagę i zachować swą wyłączność, oczywiście niekwestionowaną. Tak mogli postępować w stosunku do ludzi. Z Bogiem grzesznik nie wygrywa. Na każde pytanie i każdy podstęp i propozycję otrzymywali odpowiedź, której nie oczekiwali, a która ich zobowiązywała do nawrócenia. No, ponieważ faryzeusz to osobowość zatwardziała, to po każdej takiej klęsce, czyli postawieniu w prawdzie, stawał się taki bardziej zacięty i zatwardziały. Skąd ludzka nienawracalność? Z diabelskiej postawy, strasznego wywyższenia siebie, z próby zajęcia miejsca należnego Bogu, bo pyszny, zazdrosny faryzeusz, żeby konał nawet, to się nie nawróci. Takie jest wrażenie. W stosunku do tych zatwardzialców trzeba łaski szczególnie szczególnej, a może się nawrócą. Nieustępliwość Bogu i nienawracalność stały się cechą coraz bardziej powszechną. Faryzeusz będzie się ścigał ze światłem i we wszystkim będzie chciał mieć wyłączne, odrębne, całkowite, jedyne zdanie dominujące, aby go świat uwzględnił i nikt go nie kwestionował. Co powiedzieć o człowieku, który nie dostał przykładu od matki i ojca, ale po pewnym czasie, gdy miał już za dużo pieniędzy, mówi, że on nie wierzy. Na pewnym etapie przesycenia już można mieć diabelską odwagę, by powiedzieć, że się w Boga nie wierzy.
Czyli ten świat, faryzejski świat, zatwardziałych, ogłupiałych grzeszników, on się domaga materialnej nędzy, głodu, bezsilności i kataklizmów, aby na tym krzyżu, gdy nie wystarczą sobie, by na nim opamiętać się i może zechcą wrócić do Pana Boga. Bo gdy grzesznik chce być kreatorem siebie, jest najmądrzejszy aż po horyzont i chce o sobie stanowić i nie ma w nim zakwestionowania siebie, to czasami mówić mu o nawróceniu, o Bogu jest rzucaniem pereł przed wieprze. Bo upartość, nieustępliwa upartość czyni człowieka dzikim i samoniszczącym. Czy ci ludzie przepadli? Jeszcze nie. Pewnie dostaną łaskę wystarczającą, ale czy skuteczną do nawrócenia? Ten bowiem, kto jest za mało wywyższony, za mało mu się kłaniają, za mało go wynagradzają we wszystkim, ten traci kontakt z rozumem, roztropnością i staje się coraz bardziej pogrążony w zakłamaniu. Pycha u niego odnosi triumfy, bo tak się z nim dzieje. Módl się, wbrew nadziei mimo wszystko, módl się o ratunek dla siebie, aby pogrążanie się nie postępowało i nie było rzeczywistością taką, że wszystko musi być według człowieczych zachcianek. Ta mordercza nienawiść idzie w parze z samolubstwem, potwornym egoizmem, gdy człowiek z siebie czyni centrum i ostateczność.
Jak się pogrążyć jeszcze bardziej? Czy to idzie aż do samopotępienia? Czy istnieje takie upokorzenie, które grzesznika nawróci? Czy istnieje takie wydarzenie, które mu odbierze jego własną głupotę? Zatwardziała nienawracalność staje się coraz bardziej powszechna u wielu ludzi. Nie daj Boże, przez swego ducha rywalizacji być udręczeniem dla wszystkich wokół. Parząca pokrzywa przy takim jest łagodnością. Trzeba prosić o pamiętanie siebie, o pamiętanie innych, by nie tworzyć wymysłów i nie udręczać siebie czy innych głupotą własnego grzechu.